W weekend idę na Małpę.
Monkey.
Everybody dies. And that's life.
Right.
Watch out!
<laughs> Nawet sobie przeczytałem opowiadanie Stephena Kinga, na podstawie którego zrobiono ten film. Kupiłem sobie tę książkę na targach, poznańskich targach książki. I tutaj dygresja. Szedłem na targi pełen nadziei, ale impreza raczej drętwa i żeby popatrzeć na książki, trzeba było zapłacić za bilet wstępu 27 zł. A książki nie były w jakiejś specjalnej cenie, nie były wybitnie tanie, więc lepiej przejść się do lasu, a książki kupić sobie w internecie. No ale skoro już byłem, to coś kupiłem. Między innymi Szkieletową załogę Stephena Kinga. Właśnie tutaj znajduje się opowiadanie Małpa. Raczej opowiadanie średnie, ale ma swój filmowy potencjał. Liczę, że w kinie ubawię się lepiej. Mam nadzieję, że będzie to przykład adaptacji, która jest lepsza od swojego literackiego pierwowzoru. I tutaj małe pytanie do Was. Znacie takie przypadki, gdzie tekst literacki jest przeciętny, a nawet słaby, ale doczekał się dobrej filmowej realizacji?